Wygasa możliwość funkcjonowania tylko w oparciu o duży rynek krajowy, chociaż oczywiście trzeba go wspierać. Jesteście jednym z flagowych okrętów nowoczesnej polskiej gospodarki. Więc do czego płyniemy? Do coraz lepszej, coraz bardziej proeksportowej, coraz bardziej konkurencyjnej gospodarki.
Dużo się mówi o tym, że rynek polski jest już w pewien sposób nasycony.
Kraj to jest pierwszy etap, który pozwala się rozwinąć polskiemu przedsiębiorcy, natomiast jeżeli ma on w planach długotrwały rozwój, powinien mocno inwestować w rynki eksportowe i tam szukać zbytu na swoje produkty.
Nasza firma, jak i większość uczestników tego kongresu stawia na eksport. I to jest szansą nie tylko dla aluminium, a całej stolarki otworowej.
Dużym wyzwaniem dla nas, dla naszych klientów jest to, żeby dopasować ofertę do rynków zagranicznych.
Szansą na rozwój polskich firm jest właśnie eksport, eksport naszych produktów, też i usług. A o tym, jak się do tego przygotować, rozmawiamy właśnie na kongresie, wymieniamy się doświadczeniami, budujemy tutaj wzajemne wizje i strategie.
Jesteśmy bardzo mocni w Europie i nie powinniśmy mieć kompleksów.